Cezary Graf, dzień dobry. Tak jak lombardy bywają cichymi przyjaciółmi młodzieży, tak rynek repo jest cichym przyjacielem przemysłu finansowego. Na jednym i drugim bardzo istotna jest równowaga, delikatne ekwilibrium. Na jednym i drugim chodzi o pieniądze, mianowicie o pożyczki krótkoterminowe, zabezpieczone. I to tyle podobieństw. Na rynku lombardowym zabezpieczenia to niepotrzebne chwilowo laptopy czy zegarki. Na rynku repo zabezpieczenia to w każdym razie teoretycznie najwyższej jakości papiery wartościowe. Natomiast w świecie drukarki nie wiadomo, co ma jakość. Firmy i podmioty zombie od dziesięciu lat emitują dług oraz papiery wartościowe, które być może nie mają żadnej wartości. Są to być może aktywa, które w rzeczywistości są pasywami. Ocena ryzyka w takim świecie nie istnieje. Dodatkowo na rynku lombardowym pracownik lombardu ma okazję przyjrzeć się z osobna każdemu zabezpieczeniu. Natomiast na rynku repo sprawy dzieją się hurtowo, dosyć automatycznie. W zeszłym tygodniu coś zatarło się na amerykańskim rynku repo i F E D musiał z kapelusza wyciągnąć dwieście miliardów dolarów, czyli dwuletni budżet Polski, aby dorzucić do płynności, dorzucić po stronie oferentów pożyczek, jednocześnie gwarantując, że do połowy października kilkaset miliardów dolarów będzie czekało w zanadrzu. Już nikt nie oszukuje się, że pieniądz fiducjarny ma jakiekolwiek pokrycie i jakąkolwiek politykę emisji. Wcześniej przez ostatnie dziesięć lat zbierały się przynajmniej jakieś komitety, narady. Teraz robi się to już doraźnie. Potrzeba dwustu miliardów, proszę bardzo. Potrzeba sześciuset, bardzo proszę. Zobaczymy, jak sprawy będą wyglądały, jeżeli w świecie derywat i lewaru potrzeby wzrosną do bilionów dolarów. Wtedy na naszych oczach umrze system oparty na pieniądzu fiducjarnym. Możemy to obserwować właśnie teraz, jak to wygląda. Przed kryzysem dwa tysiące ósmym dwa tysiące dziewiątym stopy procentowe na rynku repo rosły. Teraz też zaczynają odlatywać w przestworza. Jednocześnie w ciągu ostatniego tygodnia zaczęły się dziać tam ekscesy. Z oczekiwanych około dwóch procent wzrosły do niemalże dziesięciu procent w niektórych przypadkach. I F E D musiał interweniować, nie oszukując się jednocześnie, że system finansowy ma jakiś sens, i wyczarował z kapelusza dwieście miliardów dolarów, dwuletni budżet Polski, jednocześnie oferując ko-, kilkaset miliardów dolarów w zanadrzu.
Tak to się teraz robi. A rekiny dzięki temu poczuły krew. Ryzyko jeszcze bardziej przestało mieć znaczenie. Te zabezpieczenia są wypożyczane dalej, pieniądze uzyskiwane z tych pożyczek są a, używane do hazardu na derywatach. Jest to istny monetarny gangbang. Nie wiadomo, o co tam chodzi. Jednocześnie rekiny czują krew i nie przyjdzie im już do głowy, żeby robić coś pożytecznego, bo to ma ryzyko. Najlepiej w dzisiejszym świecie robić jest coś niepożytecznego w pobliżu drukarki. Źle to pożytecznie z dala od drukarki, dobrze niepożytecznie przy drukarce. Tak to wygląda. Zobaczymy, jak gospodarka będzie wyglądała po kolejnych kilku latach takiego systemu monetarnego. Ćwiczono to na różne sposoby w historii. Kończy się bardzo źle. Ani pan, ani pani, ani ja nie mamy na to wpływu w skali globalnej, w skali makro. Nie możemy absolutnie nic z tym zrobić. Jedynie wpływ mamy w skali mikro, w skali własnych decyzji. I owszem, można stwierdzić, że złoto inwestycyjne jest już drogie, bo wzrosło o dwadzieścia procent i omijać je szerokim łukiem. Można stwierdzić, że kryptowaluty to piramida finansowa i omijać je szerokim łukiem. Można nakupować toksycznych papierów u brokerów, którzy mają trzydzieści wejść dziennie. Można za radą coachów biznesowych poskakać sobie na evencie, kupić pod koniec supercyklu nieruchomości na kredyt w Polsce czy w Wielkiej Brytanii, a bieżące nadwyżki finansowe przepalać na szalone wakacje w Dubaju. Można, ale trzeba zrobić krok wstecz i zastanowić się, co naprawdę ma sens. Uważam, że coache i eventy są potrzebne. Tak jak w lesie potrzebne są żyjątka, które rozkładają opadające drzewa i opadającą florę. To jest potrzebne w ekosystemie. Tylko czy chcecie wy być opadającą florą w lesie, poddaną działaniu zwierzątek?